My bardzo chcemy się dzielić tymi wiadomościami, tylko czasami zainteresowanie tym, co my robimy, nie jest, że tak powiem, nagłaśniane. I zależy nam na tym, żeby inni ludzie wiedzieli, jaką my pracę wykonujemy i w jakim celu ją wykonujemy. Ja na przykład poszukuję leków na choroby neurodegeneracyjne i kiedy dowiedziała się jedna organizacja o tym, że takie badania prowadzimy, to do tego stopnia kontakty się wzmożyły, że zaczęto mnie wręcz prosić o preparaty, które jeszcze nie były przetestowane, bo akurat ktoś był chory na Alzheimera i nie było żadnego innego leku, więc myślano, że jak ode mnie nielegalnie pobiorą tę próbkę, to może ta próbka wyleczyć tego człowieka. Ale oczywiście nie dałem tego swojego preparatu, bo on musi przejść wszelkiego rodzaju badania toksykologiczne, kliniczne pierwszego stopnia, drugiego, trzeciego i dopiero jeżeli zostanie zatwierdzony jako lek wspomagający daną chorobę, będzie można go stosować.
Ja jeszcze tylko chciałam dodać jedną rzecz, że tutaj bardzo ważna jest rola mediów. I tu apeluję z tego miejsca, żeby nagłaśniać wydarzenia, żeby mówić o ludziach nauki polskiej, żeby oni też brali udział w różnego rodzaju programach, do których zaprasza się gości. Także mój apel z tego miejsca bardzo proszę przekazać dalej.